Cześć, witajcie w nowym filmie. Dziś po raz kolejny przyjrzymy się młodemu polskiemu talentowi z polskiej ligi. Dzisiaj film o Jakubie Moderze z Lecha Poznań. Zaczynajmy!
Jakub Moder urodził się siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Szczecinku. Miesiąc po jego narodzinach cała rodzina przeniosła się do Drawska. Kuba ma brata starszego o cztery lata. To właśnie z nim poszedł na swój pierwszy trening. Kuba miał wtedy siedem lat. Karierę rozpoczął w lokalnym Sokole Drawsko. Przez pewien czas występował w Fortunie Wieleń, potem powrócił do Sokoła. W szkole podstawowej trenował także bieganie, siatkówkę i koszykówkę. Był także ministrantem. Na jednym z piłkarskich turniejów został dostrzeżony przez Wartę Poznań. Przez pewien czas dojeżdżał sto kilometrów dwa trzy razy w tygodniu do Poznania z Drawska. W wieku czternastu lat przeprowadził się z rodziną do Poznania.
W dwa tysiące czternastym roku dołączył do Akademii Lecha Poznań. Wkrótce zamieszkał także w klubowym internacie.
W dwa tysiące piętnastym roku z zespołem do lat siedemnastu został mistrzem Polski. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące szesnastego zagrał jedenaście razy w kadrze do lat siedemnastu. W reprezentacji U osiemnaście wystąpił siedem razy. W dwa tysiące szesnastym roku rozpoczął seniorską karierę. W latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące osiemnastego zagrał w dziesięciu meczach i strzelił jedną bramkę dla reprezentacji do lat dziewiętnastu. drugiego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku zadebiutował w seniorskim zespole Lecha w meczu z Wisłą Kraków. osiemnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku został wypożyczony do Odry Opole. szóstego września zadebiutował w kadrze do lat dwudziestu. W Opolu Kuba grał regularnie, jednak mimo to nie otrzymał powołania na rozgrywane w Polsce Mistrzostwa Świata do lat dwudziestu.
W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w spotkaniu z L K S-em Łódź zagrał po raz pierwszy po powrocie do Lecha z wypożyczenia.
W sezonie dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym w Ekstraklasie zdobył pięć bramek i zaliczył trzy asysty. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku został wybrany młodzieżowcem miesiąca. Obunożny piłkarz ma rozmiar buta czterdzieści cztery. Bardzo lubi pierogi. Jego dziewczyną jest Agata. Kuba słucha rapu, a jego ulubionym raperem jest Białas. Wzoruje się na grze Musy Sissoko. Lubi grać w fifę.
A czy według Was Moder ma szansę na zostanie jedną z najważniejszych postaci w polskiej reprezentacji? Dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie ten film swoim znajomym. Do zobaczenia już niedługo. Cześć i piona!